Hejka moi kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie mega ekspresowy filmik, ponieważ nagrywam teraz dla Was vloga. Ale właśnie, wiecie co, nie wiedziałam kiedy go zako- nie wiem kiedy go jeszcze zakończę, także żebyście mieli filmik na kanale za niedługo. Nagrywam właśnie ten. I słuchajcie, dzisiaj robimy sobie ekspresowy ym, update czytelniczy, jeżeli mogę to tak nazwać, czyli książka, którą ostatnio przeczytałam, książkę, którą teraz czytam i książkę, którą będę czytała jako następną. Tutaj zamiast trzech mam cztery książki, ponieważ aktualnie czytam dwie, co się u mnie nie zdarza, także wow. Słuchajcie, zaczniemy sobie od książki, którą ostatnio skończyłam i jej nie mam fizycznie, ponieważ pożyczyła mi ją moja przyjaciółka. I jest to książka pod tytułem Szklany klosz od Sylwii Plath. No, ym, ja się nie spodziewałam, że nie wiem, czy mogę nazwać to, że to będzie taka moja książka, ale po prostu nie spodziewałam się, że ona naprawdę tak może mi się spodobać, bo pomimo tego, że jakby wiedziałam, że ona będzie naprawdę dobra, wiedziałam, że mi się spodoba, to nie wiedziałam, że aż tak. Bo słuchajcie, jak ja ją skończyłam, to ja miałam ochotę wziąć ją jeszcze raz do ręki i najpierw przytulić, a później otworzyć i zacząć czytać od nowa. Coś jest w tej historii takiego, że pomimo tego, że ona jest smutna, ona nie jest do końca taka radosna, wiecie, nie jest taka szczęśliwa, że chce wam się przez cały czas śmiać i w ogóle szczerzyć. Yy, także no, no to nie jest tego typu yy, opowieść. Natomiast coś w niej takiego było, że no ja się zakochałam. Także ogólnie myślę o niej bardzo często. Poznajemy tutaj główną bohaterkę Esther. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam. Yy, poznajemy Esther i... I co? Super, moi drodzy. Mam problemy ze światłem. Um, mam problemy ze światłem i właśnie ono padło. Najwyżej będziemy, będziemy robić przerwy, bo mam na, nie wiem, czy nie wysiądzie mi to zaraz. No ale dobra, wracając. Um, poznajemy Esther, która, jak może, może nam się na początku wydawać, jest e, bardzo inteligentna, w sensie ona jest, co nie? Ale chodzi o to, że jest taka, wiecie, rezolutna dziewczyna, taka inteligentna bardzo, taka, wiecie. I jakby podczas tej książki poznajemy jej drogę, yy, nie wiem jak to, nie wiem jak to ubrać w słowa, poznajemy po prostu jej drogę taką do szaleństwa, do, po prostu przechodzi podczas książki, dostaje depresji i są różne rzeczy z tym związane, a pomimo tego ma właśnie bardzo taki, nie wiem jak też to <laughs> nazwać, ale chodzi mi tutaj o to, że ma ona takie bardzo trafne, moim zdaniem trafne i mojej przyjaciółki zdaniem również trafne podejście do mężczyzn i ogólnie właśnie tam są takie zdania, które tak po prostu, wiecie, opisują to, co ona o nich uważa, że po prostu jak czytałam te zdania, to <laughs> tak mi się uśmiechała po prostu buzia.
Także to było fajne. No i ogólnie co? Książka bardzo y, ładnie napisana, bardzo mi się szybko przez nią przebrnęło. No też akcja była ciekawa, no <laughs> jak mogę to nazwać, ciekawą, w sensie chodzi o to, że po prostu, wiecie, jak już zaczęliście ten etap książki, gdzie ona jednak jest już w tej poważnej chorobie, to już trudno się było oderwać, bo cały czas coś się takiego działo, że cały czas chcieliście być z główną bohaterką i jak najbardziej, wiecie, dotrzymywać jej towarzystwa w cudzysłowie i po prostu być z nią przez całą tą książkę i po prostu choć, choćby na chwilę od niej nie, nie odchodzić. Także ja Wam bardzo ją polecam. Jest trudna, bo jest właśnie o depresji, o takich, wiecie, ciężkich faktycznie tematach, także jeżeli nie jesteście gotowi, to, ym, to warto po prostu tak ją przeczytać, żeby ją zrozumieć. Ja się teraz nie nazywam, <laughs> słuchajcie, jakąś inteligentną osobą, że ja to, y, wiecie, przeczytałam. Ale chodzi o to, że no to jednak jest trudny temat i po- e, oczywiście e, oceniłam tą książkę pięć na pięć gwiazdek, bo no czułam, że ta czwóreczka nie, musi być więcej, także pięć na pięć. Dobra, teraz sobie płynnie przejdziemy do książek, które y, teraz czytam, ponieważ jest ich dwie. Są, y, są one dwie, tak? Ym, I co? I kurczę, muszę przestać mówić mm, e, mm, mm, także pilnujcie mnie, jak pilnujcie mnie, serio mnie pilnujcie. Dobra. <laughs> A to jest trudne. Okej. Tą, na której bardziej się teraz skupiam, tą Wam pierwszą pokażę, ponieważ właśnie ją już jestem jakby dalej w tej historii niż w tamtej. I mowa tutaj o mrocznej i tajemnej magii. Boże, ja o niej też mówię przez cały reading vlog, który już wyjdzie i chciałabym ją skończyć na reading vlogu, także zobaczycie. Jestem na stronie sto dziewięćdziesiątej ósmej, no już niedługo będę kończyć, także, także super. I co? I to jest strasznie taka, jak już po okładce możecie zobaczyć, to jest bardzo taka historia na jesień, taka, jak wiecie, jak czytacie w jesień, to to jest idealne, co możecie dla siebie zrobić, jeżeli chcecie jesienne, jeżeli chcecie jesienne książki, to na pewno to. Słuchajcie, yy, mamy tutaj, poznajemy główną bohaterkę Kate, która yy, jest wiedźmą pogranicza. I wiecie, ma ona taką swoją codzienność, którą już praktykuje od paru lat, od, od bardzo, bardzo dawna. Ym, I zbliża się Halloween. Dla wiedźm Halloween to jest tak naprawdę nowy rok. Jak dla nas po grudniu następuje nowy rok, styczeń i tak dalej, no to u nich Halloween co roku to jest nowy rok plus urodziny Kate. No i zbliża się ten czas, dlatego ona ma bardzo dużo roboty, ponieważ no jednak urodziny i właśnie na nią spada organizacja tego wszystkiego. A na dodatek, co by jej jeszcze utrudnić, znajduje, bo jej mama umarła. I ona bardzo za nią tęskni, ona bardzo ją kochała, zawsze stoi murem, jak ktoś mówi o niej źle, bo bardzo ją kochała i nie uważa ją za złą osobę. Dopóki Nie, na strychu podczas wyjmowania ozdób na Halloween nie znajduje y, księgi, która, jak się okazało, ma w środku, w sensie ona jest ogólnie owiana taką bardzo ciężką, mroczną, czarną magią, czyli taką złą magią. I jest tam jakaś tajemnica, której właśnie ta matka bardzo próbuje dochować, bo no i to jest tajemnica, no bo co ona mogłaby ukrywać? I w ogóle też dziwne jest z tą wiedźmą pogranicza, że ona tak naprawdę nie wie do końca, dlaczego nią została. No to jest też bardzo dziwne, nie chcę wam za dużo spoilerować. No i co by jeszcze tego było mało, słuchajcie, Kate w przeszłości poznała mężczyznę o imieniu tam Matthew, chyba. Poznała mężczyznę i no nie wspomina tego okresu, nie, nie wspomina tego dnia poznania się z nim yy, dobrze. Wspomina go wręcz przeciwnie, bardzo źle, ponieważ yy, no z, róż, z różnych powodów, nie będę wam tutaj już spoilerować, z różnych powodów po prostu yy, tak yy, pamięta ten dzień, że on był bardzo zły. No i ten mężczyzna pojawia się po latach. Mamy tutaj love interest, nie powiem wam, o co chodzi, absolutnie możecie się domyślać, ale ja wam tego wprost nie powiem. No i ten mężczyzna też przyjeżdża i chce się u niej zatrzymać. E, zobaczycie z jakich powodów. No i to też jest problem, no bo ona mu po pierwsze nie ufa, po drugie, przepraszam, że w tym świetle, ona mu nie ufa, ona, yy, wiecie, jest taka bardzo źle do niego nastawiona, dlatego nie chce go wpuszczać do domu absolutnie nawet. No i co, na tym się kończy opis tej książki. Zaraz Wam powiem o moich odczuciach na razie, natomiast muszę coś zrobić znowu z tym światłem. No i słuchajcie, yy, bardzo mi się na razie podoba. Tutaj też Kate, główna bohaterka, ma takiego mega słodkiego kotka. W sensie on jest taki cudowny, jak są sceny z tym kotkiem, to on jest taki... Świetny jest. Yy, I co? Moje odczucia co do tej książki bardzo mi się podoba. Yy, bardzo się cieszę, że ją czytam, bo myślałam, że w tym roku mi się nie uda, a jednak ją jeszcze czytam. Jest listopad, także jeszcze jesień trwa. Jesz- jeszcze troszeczkę mi dajcie. Jak skończę tą książkę, to możemy zacząć zimę, okej? Okay? I co? Yy, bardzo mi się podoba klimat, yy, fajnie jest poprowadzona akcja, bo wiem, o co chodzi. Orientuję się w tych wiedźmach, orientuję się w tym, co się dzieje, także to jest na plus totalnie. Um, także no, no nie wiem, słuchajcie, ja jeszcze nie skończyłam, także jeszcze nie mogę dać, dam, dać Wam pełnej recenzji, ale tak, to na razie z moich przemyśleń tyle. I co? Drugą książką, jaką aktualnie czytam, ale jestem, słuchajcie, dopiero na trzydziestej dziewiątej stronie, to jest Nasza Wina, czyli trzeci tom trylogii Winnych, czyli ostatni tom. Ja już film oglądałam, to jest wydanie filmowe, także mega się cieszę, że mogłam mieć to filmowe, bo To pierwsze mi się nie podoba, ale to właśnie to filmowe jest super. I co? I ja czytałam dwa kolejne to, dwa pierwsze tomy, także teraz się zabrałam za trzeci. Wiem już, co tutaj będzie, po prostu te książki dają mi znowuż bardzo dużo frajdy, ja się cieszę, jak je czytam, uśmiecham się. No może nie, może nie zawsze, bo, trzeci, bo drugi tom to po prostu był strasznie smutny i ryczałam. No to jest romans, słuchajcie, to jest nic innego jak romans. Dużo y, ludzi pewnie zna y, historię Nika oraz Noah. Y, no, także ja jestem na tej stronie, na czterdziestej stronie praktycznie i pewnie jak skończę to, to nie wiem, czy jeszcze będę czytać to, ponieważ teraz Wam opowiem o książce, którą będę czytała później, jak skończę tom. I to jest taki hit, że ja znowu pewnie to zostawię. I jak skończę tą kolejną, to do, dopiero się zabiorę normalnie za to. Także to jest druga książka, którą teraz czytam i książka, która dzisiaj mi przyszła. Jest to Sekret Rodziny Monet, który w ogóle zamówiłam przedpremierowo na Empiku i przyszedł mi parę dni wcześniej. Tak naprawdę ile? Dwa dni wcześniej mi przyszedł, także mega, mega super. Ja po prostu mi się tak podoba to wydanie, tu macie te krople deszczu. Także, no słuchajcie, mega mi się podobają akurat te okładki. Może fanką okładek Rodziny Monet nie jestem, jakąś ogromną, natomiast w tych faktycznie mega, mega mi się podobają. I po prostu te wyklejki, te takie o tutaj, to są z każdym tomem lepsze, serio, bo w pierwszym tomie spin-offu mi się mega podobały, ale to, to mi się mega podoba też. Także co? Ja już widziałam parę TikToków o tej książce i ja się boję. Ja się boję. Ale no, tutaj mamy z perspektywy Lisi, czyli z perspektywy córki Vincenta. I pierwszy tom mi się podobał, oceniłam na cztery, cztery gwiazdki na pięć. No i zobaczymy, jak, jak z tym pójdzie. Tego jestem mega ciekawa, także jak skończę Mroczną i Tajemną Magię, to myślę, że zabiorę się za to koniecznie, bo już się nie mogę doczekać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję, z, y, dziękuję, że y, oglądacie może do końca niektórzy. Dajcie znać, jak oglądacie do końca. Dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekawa, ile jest osób, które faktycznie oglądają moje filmy do końca. Yy, I co? I widzimy się już w następnym. Następny to będzie pewnie będzie reading vlog, także jej, bo wyszedł mega fajny, także już nie mogę się doczekać, aż Wam go wstawię. I co? Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!